Zagadka, jaki jest ten kolor spodni? Rudy, tak samo jak moje włosy. Tak dokładnie kasztanowy, Daniel się kłóci. Przemalowałem się na rudo. Tak jak obiecałem na 100 tysięcy, także jestem rudy. Pod światło, tego zbytnio nie widać, ale zobaczcie tutaj, o zobaczcie teraz. Jestem rudy bardzo mocno. Farba zeżarła mi włosy. Poświęciłem się, żeby być rudym. Jestem rudy. Może nie jest tak bardzo rudy, jasno jak rudy, ale jestem ciemno rudy jak nie rudy. Dzisiaj gra JTM, dzisiaj jest JTM Czerwiec, gra Rudy i Peter. Tutaj. Jak widzicie, są to panowie bardzo piękni, młodzi i przystojni. Peter, tym razem z wąsem, odkuje się za to, co na ostatnich odcinkach był źle od was odebrany, przez was odebrany.
Witam widzowie.
Tam jest Rudy, mój kolega z branży biały, Rudy na górze.
Witam.
Jestem rudy, jasny rudy, ten lepszy rudy, ten nie ciemniejszy rudy, tylko ten jasny rudy.
<laughs> Lepszy.
I jeszcze no, chcę powiedzieć ogólnie tak, chcę przeprosić za swoje zachowanie tamtejsze i mi się wydaje, że teraz będę dobrze odebrany po tym odcinku. A zaczynamy, co nie?
Także dziękuję ci za ten głos. Ja mówię, kiedy zaczynamy, proszę mnie nie irytować.
Zaczynamy.
Ale Peter, kto pytał?
Ale Rudy, nie jesteś śmieszny. Panowie, jesteście gotowi na ten odcinek na JTM Czerwiec?
Nie.
Fajnie, to możesz Widzowie, aktualnie na naszym Instagramie PK to pozerka.
Ja jestem.
Tutaj jest miesiąc Viperem, czyli Viper przez miesiąc czasu codziennie pokazuje swoją kolekcję płyt. Nie, że tą samą, to by było bez sensu. Codziennie pokazuje inną płytę, także warto wbijać i zobaczycie, że to jest coś ciekawego, coś fajnego. Do tego jeszcze macie w opisie YouTube'a kanał tego pana. Uwaga, żart typu śmieszny. Nie ma. Zacznijmy od numeru 5. Zaczynaj, Viper.
Czekaj. To jest Sarius Jutrzenka.
Gdzieś poleciał stary byku.
Nie.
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 <laughs> Klikaj temu drugiemu rudemu, niech zobaczy, może umie.
Dawaj.
Stój.
Ja wiem, co to jest totalnie.
Nie wiesz, jest to White
Nie wiem.
Właśnie.
Booker Bab.
Co to jest Bóg? On ci tak zaczyna?
Właśnie. No, zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym, kurde.
Nie liczy się czas, my chcemy to brać. American Pie, pora na start.
To nawet nie wiedziałem.
La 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 musiaki. Numer drugi.
Przepraszam. No to jest Gibbs Kompas. To jest nutka, w której się akurat się zakochałem w niej.
Jesteś gitem, bardzo ładnie, punkt dla ciebie.
Zakochałem się w tej piosence, naprawdę.
Na który biegun trzeba dojść na szlaku życia?
Uwaga. Rudy puścił bąka, leci smród.
Kacbagan Ananas?
Dobrze. Rudy puścił bąka, a na nas leci smród.
To drzewo herbaciane jest a nie 1 milion. Krata Barbery w barwach Gryffindor.
Mosaty Peter dzisiaj gra niesamowicie dobrze, także zapraszam do numeru czwartego.
Sarius Mary z Polski testy.
Jesteś gitem, bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Znowu cicho mówisz.
Jesteś gitem, bardzo dobrze, Peter, gratuluję. Już trzeci punkt na twoim koncie.
Dzikie serce nieprzyzwyczajone, blizna przez pomalowane dłonie.
Dziękuję.
Także lecimy do piątego numeru. Dwie litery.
Stopuj, bo dostali podpowiedź. Dwie litery.
A, to jest Oppo Gibbs O2.
Debile, nie o tym chodziło.
Dwie litery, tam jest dwa.
Nie wiesz.
Czekaj, czekaj.
Nie wiem, co to jest.
Ty już nie ma... No powiem
Ja
No to wiem.
tak.
nie wiem, chłopaki.
Twórca ma dwie litery, bo jest Z oraz H.
A, to jakbym, dobra, ej, to aż tak dobrze.
Tytuł jakbym. Dlaczego jestem naćpany na odcinkach i...
Palę blanty po nocy, kruszę zielone szychy, mam czerwone oczy, a w czarniutkich płucach ja białe mam chmury spokoju, nie zakłócaj, bo odpalę pioruny.
Fala cringe'u bije ode mnie co każdy odcinek, także zapraszam do numeru
Zabrał ode mnie, oczywiście.
szósty.
Paluch każdy blok.
Każdy blok! Bardzo dobrze.
A to jest akurat drugi utwór, który znam, więc...
Yeah.
Świetnie ci poszło. Byku, znasz?
Każdy blok, yeah. Wychyla dzisiaj ze mną setkę, mordo mamy reset.
Fajnie, że nie wiem, że znasz. Numer 7.
To jest stary Jutrzenka.
Nie wiedziałem, bo to nie to. Rudy, masz szansę, podpowiem ci, są masz trzy utwory tego twórcy na tym JTM-ie.
Super. O Boże, to czyli to jest Hinata Polis...
Wieskitu, wiem już.
ten. Nie mam pojęcia.
To jest, ale nie, on nie wie tak, to są czarne myśli China, polska wersja.
Nie. A niestety nie mogę ci dać punktu, ale bardzo dobrze powiedziałeś.
No ja wiem.
I gdy patrzę wstecz, nie widzę przegranej. Zwątpienie odrzucam precz, to pora na zmianę.
Ale nie wiem.
Deklasacja przeciwnika. Totalnie. Numer 8.
No to jest ekipa napad na bank Fit Roxy.
Górą ty.
A napad na bank ekipa Fit Roxy, no.
Dobrze.
To
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Ósmy numer już za nami, także wprowadźmy zasadę dynamiczną.
dziękuję.
Także jeżeli klikniecie i odpowiecie, po prostu jak odpowiadacie, musicie powiedzieć dowolnego artystę na tę samą literę, co artysta tej piosenki. Możecie nie znać piosenki, ale możecie powiedzieć artystę. Klikniesz, na przykład to będzie na przykład załóżmy Hinol Polska wersja, tak wcześniej było, możesz powiedzieć innego artystę, nawet jak nie znasz, że to jest Hinol Polska wersja, jaki to jest tytuł, możesz powiedzieć dowolnego artystę na tę samą literę co Hinol, czyli w tym przypadku to jest H. Panowie, wydaje mi się, że jest to bardzo klarowne i przejrzyste. Numer 9.
Jeszcze mogę? A jak źle powiem, to wtedy tracę punkty?
Co?
Czy...
Nie.
No dobra, no to tak idzie.
Numer... Dzisiaj bardzo spokojny odcinek, dzisiaj nie traci punktów. Numer 9.
To jest Alberto Strzał.
Jakiś artysta? 3.
Alberto i jeszcze tego, Arab.
1. Bardzo dobrze. Ty.
Dobra.
Chuj mnie obchodzi afera. Strzał, strzał, nie ma co po tobie zbierać.
No.
Dziesiątka.
To jest Mister Polska, Alberto Trabajo i Malik Montana. I jeszcze jak na A to Arab dopowiedzieć, nie? To jest Trabajo.
Na MR, na M, bo Mister Polska.
No to Mister... No to Malik Montana.
Ja szukam trabajo, bajo, na bulwarze jadę bez dachu.
10. numer już za nami, także zapraszam do numeru 11.
To jest Hinol, polska wersja, kolejny pierwszy krok.
Artysta na H.
Nie może być Hada, to będzie...
Może być.
No to Hada.
2 punkty.
Ale on jest na CH.
No to chyba właśnie, więc no. To Chwiebanda, o, Chwiebanda kiedyś było coś takiego.
A uznaję HD i co? Fonetycznie jest H.
Widzicie?
Tam nic żadnego C.
Przez to teraz nie hejtuję Rudych, bo tutaj Rudy jest po mojej stronie.
Równowaga i bania opanowana, myśleć pozwala jak Dalaj Lama.
Dobrze, także lepszy Rudy, lepsza piosenka. Teraz będzie love song dla Rudego, wcześniej był diss na Rudego. Także zapraszam do numeru 12, uwaga.
Ja byłem pierwszy. To kto był pierwszy?
Damy jemu szansę, dawaj.
Dobra, masz.
Kartki, Kali.
Jeden punkt, bardzo ładnie, Kubuś, dostałeś.
A czekaj,
Nie wiem, co to jest.
on nie powiedział w ogóle tytułu, to mogę to powiedzieć jeszcze tego kartkiego.
Tak, to możesz powiedzieć.
No to jest Kartki fit Karol Krupiak i to jest Niebo Piękna.
Jak niebo piękna, nosiłem ją na rękach.
Numer 13 jest to...
No Mata Kiss Cam, podryw roku. I Mata to będzie no Mister Polska. S?
Jakiś inny, szybko.
No to Małach.
Mieszkam z rodzicami i nie mam prawa jazdy. Gram w Lola z chłopakami, no i mam IQ z gwiazdy.
Dobra, panowie. Numer 14, zaraz kliknie Viper, a wy klikacie tuż po nim. Proszę.
Smolasty, Oliwia, Brazil, Oh Daddy i na S to będzie Sarius.
Wpadłem do niej tylko po ładowarkę, a otrzymałem przejażdżkę jak Dodge Charger.
Nic nie wytnę.
Numer 5. Wcześniej był smolasty, więc teraz nadszedł czas na numer 15.
Ja byłem pierwszy, jak już ewentualnie. To jest Major SPZ, Fit Kizo i to jest Słońce i jak Major SPZ, to jak był Małach, był Malik Montana, był Mister Polska, to teraz powiem Misztela. O, tak o, nie no, nie wiem, nie jestem pewny.
Rudy, szybko.
Co?
Inny raper na M.
Na M? Michel.
Dobrze.
Racja, dobra, nie no.
Ale czym?
Już wiem, że zrobiłem dobrze. Za chmur wychodzi słońce.
Przed nami już numer 16.
Kurde, Mata.
Zaraz po nim dynamiczna zasada. Także klikamy.
Kury, powiedz mi to. Kury, no to nie wiem, nie.
Ja wiem. Ja wiem. Ja wiem.
Nie.
Nie wiesz?
Ja wiem. Kubańczyk, bo jest charakterystyczny mordo.
Ale no, fonetycznie nie, no kurde, to musi być na Q, ty.
Debilu, jesteś idiot.
No to nie chodzi na fide, no.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Jezu Chryste.
Pozwalam zaliczyć, pozwalam.
Dam mu punkty, żartuję.
Tak.
Jak mu zaliczę to kogoś?
A masz jakiegoś innego? A jakiś inny jeszcze jest na Q?
Nie, bo...
Nie, nie weź mi więcej?
Nie wiem.
Kubik.
No.
Kubik, no.
To jest kiedy jest Kubik.
Proszę powiedz mi, co czujesz, żebym wiedział, w którą
No dobra.
Panowie, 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 panowie.
Też raper, muzyk.
Zasada ostatnia, czyli druga w tym przypadku, polega na tym, że wasze przyciski nie działają. Także ja wam je zabieram.
W sumie no to tak według mnie nic się nie zmienia, bo i tak go nie używałem.
Czyli nie działają przyciski, czyli raz odpowiada Rudy, raz Peter. I w tym przypadku, jeżeli na przykład Rudy jest jego szansa i on nie wie, szansa idzie do Petera, wtedy on odpowiada. Numer 17.
Zostawiłem tyle miejsc, usunąłem tyle zdjęć.
Co to jest? Spokojnie, Peter.
Nie wiem.
Nie masz nic pojęcia.
Nie mam bladego pojęcia.
Jest tam dwóch artystów.
Nie mam bladego pojęcia, co to jest.
Wcześniej padł ten tytuł i Peter go powiedział, jak powiedziałem o dwóch literach. Totalnie nie wiesz nic.
Totalnie nie wiem nic.
Niestety, szansa dla ciebie.
No tak, to jest opał, opał z gipsem, O2 inaczej tlen i litera na O to będzie Oki. Znaczy no raper na O to będzie Oki.
Myślałem, że O2 to jest woda, ale dobra.
Spalam się cały ze wstydu, gdy wracam do czasów, jak brałem z rodziców portfela tu parę tych złotych.
Stary.
To nie omnibus.
Panowie, teraz szansa dla Petera. Także numer 18 dla pana z numerem czerwień.
Mhm.
Mam pomysł pewien.
To jest Sarius, no to Jutrzenka. Dla mnie to jest.
Niestety nie.
No to już wiem, co to jest.
Szansa dla Kuby.
Co obstawiam, że to jest jakiś gips.
No nie wydał aż tyle w tym miesiącu, żeby było w tym playliście.
W sensie, nie, tak po tym bicie, jak tak tylko ten.
Nie powiem, że nie, powiem tak.
Nie.
Był już dwa razy ten artysta na tym JTM-ie.
A, to ten.
Nie wiem.
Hinol.
Jakiśkolwiek inny raper na H?
Faktycznie.
No ha, Hodak.
Dobrze, a tytuł?
Albo Holak. Ale tego utworu?
Tak.
Nie. <laughs> Nie wiem, nie podam,
Peter.
Nie
bo nie.
No nie.
potrzeba mi nic więcej. Nic.
Nie możesz, Peter.
No wiem, ale no powiedziałem po prostu, żeby wiesz, żeby było, że wiem, nie?
Rozumiem.
Ja nie wiem.
Dobrze, panowie, punkt poszedł dla Rudego.
Rudego.
Nie potrzeba mi nic więcej, nic więcej niż do pracy ręce dwie.
Numer 19.
W porcie. Jest to Puerto Bans. Żabson, oczywiście.
Wystarczy, że inny raper na Z.
No rzecz? Żabka.
Fonetycznie pasuje, niech będzie.
No dobra, niech będzie.
Puerto Bans w sporcie uskuteczniam las, sztukę mam w każdym porcie, tak jak marynarz.
Dobrze, teraz dla Petera może w końcu się odkuje.
Dobra.
Numer 20. Już.
No to jest to chyba. Czekaj, no to mi ciągle mi to tkwi w głowie.
Stara się nie przeklinać.
Sarius Jutrzenka, to mi dalej tkwi w głowie.
Tak? To jest twoja odpowiedź?
Tak. To mi ciągle tkwi w głowie.
Dobrze.
I Sarius, no to będzie kurde Szpaku.
Bardzo dobrze. Pięknie. Fonetycznie pasuje, ale ci uznam.
Dzień dobry, jestem Sarius. Po pierwsze to historia nie o słońcu i o tańcu. Chcesz być taki gorący, najpierw zdejmij zimny łańcuch.
Jako, że podróżujemy teraz po świecie, bo już wszyscy są zaszczepieni, także numer 21.
A jeszcze nie.
Na dworze jest gorąco, znowu walę koko.
Twoja Powiedz.
Co to jest? Nawet po głosie nie wiem.
Po głosie nie wiesz? Baba Hasan, Trinke Wasa.
Nie, Abu Dhabi było wcześniej. A później wyszło ten.
No, a może jakiś artysta?
A, ten, osram się zaraz. O, ten, Osaka. O co chodzi?
Dobra, uznam ci, to jest jednego z nich, ale niech ci będzie.
No.
No to jest tak, Pusher, Oska 030 i to jest Hongkong. I jak pusza, to będzie raper, no nie mogę się...
Hongkong.
Nie, on już powiedział, więc...
Pusha T.
No to jak, czekaj, to raper na P, drugie to jest Peter po prostu, nie?
Pusha T to jest proste.
Mała pragnie foto i pyta się mnie dokąd, a ja płynę pod prąd, lecimy dziś na Hongkong.
Dlaczego mówiłem, że to są podróże? Ponieważ Hongkong jest dużym miastem na naszej mapie świata. Daleko od nas, tego mówię o podróżach. Także numer 22, Cwaj Cwaj.
Wiesz?
To jest K z bałagane Blueface i na K to będzie kartki. No bo kartki były wcześniej normalnie, a to nie było jako drugiego.
Uwaga, i teraz ja mówię. Słuchajcie widzowie, ja teraz powiem wers. On się dokończy zaraz tutaj, patrzcie. Trzymam fiuta między cycem.
Dawno nie robiłem biceps, no bo nie wyjebiesz tu nikomu z bicepsu.
Czy to było śmieszne, czy było cringe'owe? Jedno i drugie. Uczestnicy, moi drodzy kochani, numer 23 specjalny dla ciebie, Peter. A nie, dla Rudy.
A teraz
O
Twój
drugie tak.
nie, dzięki.
numer, dawaj, jedziesz, ja wierzę w ciebie, że zgadniesz.
Wyjdę w ciebie, Kubi.
Dobra. Myślałem, że to ten drugi utwór, taki fajny, ale to jest niestety siema mordo. Jak tutaj chciałem wrzucić pieniążek do automatu. Jest to Joseph Bratan.
Tytuł?
To jest Dawaj Hajs.
Inny raper na J.
Józef Stalin. <laughs> Jacuś.
Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien.
Kubuś, przepraszam cię, wiem, że bardzo chciałeś ten numer, ale niestety on wędruje do Petera.
Wiem o tym, wiem o tym.
Czekaj.
Teraz Peter Pop powinien tego nie wiedzieć.
A to jest Kizo Disney. I jak już na K, to ja bym powiedział, że Kizo.
Kizo że Kizo?
Przepraszam!
Kizo Kizo?
No teraz było, czekaj. No to jak na K, no Kali może być. Kali jak już.
Gosia wróć.
Dobrze, Kali.
Świat jest zepsuty, jakoś to zniosę. Zawsze mogło być gorzej. O tej porze zazwyczaj wile z basenem wychodziły drożej.
Jak widzicie, wyniki zadowalające dla Petera. Po jego stronie przewaga dosyć mocno, aż trzykrotnie większa niżeli Kuba, ponieważ Kuba ma tylko 9 punktów, a Peter aż 29. I teraz, wiem, że było wam ciężko oglądać ten odcinek w moim wykonaniu. Pokazywałem, jak zachowuje się rudy człowiek przed kamerą. Naśladowałem Kubę. Dzięki za oglądanie. Nara.
Trzymajcie się.